Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka, ale chyba ostatniego z części Ostatni horyzont The Long Dark. Mamy wrócić do bunkru. Ja jestem już na lotnisku, przeszłem sobie z powrotem, także jesteśmy w chałupie Justy, niedaleko bunkra. Także dużo drogi nam nie zostało, ale zanim tam wyruszymy, to jeszcze muszę sobie tutaj ponaprawiać parę rzeczy. Pozabierałem sobie skóry. Mam tu jakieś jelita wysuszone. Suszona skóra z jelenia, jedna, druga. Królika nie wiem, czy mam, czy zabierałem. Może mam przy sobie, nie wiem. Nie mam. A, no to nie wiem. Może nie mam królika. Może nie mam. Ale mi się wydawało, że mam. A jest, dobra. Kurczę, nie widziałem jej. No dobra, to zrobimy sobie tak. Naprawimy sobie czapeczkę. siedemdziesiąt pięć procent. Dobra. Sakwa też już jest. Trzeba by łosia gdzieś upolować. Niedźwiedź, wilk. Buty naprawiamy. No i te spodnie z jelenia też naprawimy. A w sumie mam skórę z jelenia, to mogę naprawić. Znaczy z tego, z wilka.
Not sure why I feel so tired.
Mogę naprawić to. Tego nie mam. A nie, tu wystarczy tylko suszona skóra. O, to ciekawe. Kurczę, dalej paliwa nie mam. No i co teraz? Tutaj mam żarcie. Tutaj też mamy żarcie. Dobra, pozjadamy to trochę. Prześpimy się i rano wyruszamy tam do tego bunkra. Zobaczymy, czego szukamy.
Dobra. Ile mam wody? Nie mam wody w ogóle. Pasowałoby coś tutaj przygotować. Tylko nie wiem, czy mi pozwoli wiatr na to. Z której strony to wieje? Nie mam żadnej książki. Dobra, zrobimy litr. Tutaj też zrobimy wodę. Tą jedną puszkę to upuszczę. O. Tu mam jeszcze mięso do smażenia. Ale czemu nie mogę? Jak nie można umieścić przedmiotu? O co tu chodzi zaś? Nie mogę postawić mięsa. Chyba że to jest gotowane. Tak, <laughs> dobra. Nie było pytania. Ja myślałem, że to nie gotowane jest. Dobra, weź tu jeszcze litr. A możemy sobie zrobić kawę. Może się przyda kiedyś.
Nie to. Wyczyścimy sobie karabin. Dobra, tutaj nic nie mogę zrobić. Idziemy spać, rano wyruszymy. Te jelita tutaj mogę zostawić. Dwa zostawię, jedno sobie wezmę ze sobą, może się przyda do czegoś kiedyś. Dobra, idziemy spać. Idziemy, Lulu. Dobra. Wyruszamy. Wyruszamy do bunkra, bo się zaraz zrobi jakaś śnieżyca z tego.
O! Dzień dobry. No wiedziałem, że nie trafię. Drugi uciekł. Dobra. Po wilczkach. Gdzie ten bunkier jest? Kurczę, no gdzieś tutaj miał być. Znowu zgubiłem. Mhm. Tam jest. Dobra, już myślałem, że zniknął. <laughs> Mamy znaleźć jakiś pokój tajemny, czy coś takiego. Do bunkru Omega i zbadaj obszar pokazany na Polaroidzie. Coś tu jeszcze łazi. Dobra. Muszę zobaczyć, jak to wyglądało mniej więcej. To taka beczka jakaś. No to poszukajmy tego.
O. Narzędzia wysokiej jakości. Myślałem, że to amunicja jest. No dobra, tutaj nic nie widać. Będę się kręcił w kółko, bo nie mam pojęcia. Zawsze gdzieś zabłądzę. Tutaj są te beczki jakieś podobne do tego. Czyżby to było tutaj gdzieś? Rękawice ochronne.
What have we here?
Dobra, możemy je zabrać. Tutaj nic nie ma. Łom. Wygląda, jakby to podobnie było wyglądało tutaj. Może to tutaj gdzieś jest. Złom. O, jest coś. Zbadaj ścianę. Było. O, teraz jest. Kurczę. Okej. Gdzieśmy przeszli. Ale fajne łóżko. Materac. No i szafki puste. Tutaj pusto.
I wonder who owns this stuff.
Tutaj pusto. Kurtka taktyczna. O! Trzeba będzie ją naprawić i zbadać, co to jest za kurtka. Jakiś truposzek leży, widzę. Dziennik Rudigera trzy. Dziennik techniczny brygadzisty. Identyfikator szefa ochrony. Dobra, to najpierw zaczniemy od dziennik brygadzisty.
Writing this while I still can. So there's no question.
So someone knows. So it all wasn't for nothing. It's getting colder. And I'm starting to lose it. I've kept doing what the doctor said. The writing, the breathing, the mental games. We'll see. Rudiger had been holed up in here for a while. He wasn't exactly happy to see me, the bastard. Just laying there in a heap. But this is how I remember it going down.
The stalker shows himself. You must be pleased to see me as this pathetic creature. To witness this.
Did you think the board was gonna sit by and let you just walk away? After everything you promised? If it had gone another way down in that mine, you'd have never even known I was here. Just another hired hand. But it didn't. And now we've all paid. Even you, I think. Unless you have a cure. You wouldn't risk it otherwise. Except you would, wouldn't you?
I... I had not considered this a possibility. Everything that has happened, at least not a likely one.
God damn it! Oh, I'm gonna... Uh, where is the data?
Control yourself. Emotional volatility, lack of inhibition. These are the signs you have been affected like the others, just as I have. I didn't predict this. It is my failure. I regret that. Just as I regret what I have to do now.
Don't do it! He rolled over and drew a gun on me. I only got off a single shot, but it was a good one. Enough to put him down. Just enough. I could see he'd already had a bad time of it out there. Uh, can't even keep these pages straight. Gonna rest a bit, then see how far I can get. With whatever's left of me. But maybe I shouldn't make it.
Dobra, Mackenzie, Bożeś, kurczę, zgasił pochodnie. Coś tam my dostali znowu.
Co to jest? Stare zdjęcie znalezione w schowku brygadzisty. O, to tego to nie widziałem. Dobra, kolejne. Jakiś dzień.
Just waiting now, trapped in squalor, brought low by my ambition. Still, I believed I was right. I am right. If we are to move forward as a species, we will need better models for understanding our planet and its potential for creative destruction. Eras when it wipes the slate clean and starts again. I wanted to profit from this knowledge. Probabilistically, my chances were good. A dice roll, yes, but the numbers suggested a favorable one. Based on my current condition, I overestimated my chances.
No dobra. Zabierz. Otrzymano odznakę. I to wszystko? Ja myślałem, że tam jest jeszcze te zdjęcie polaroidowe. Polaroidowe. Gdzieś pójdziemy, ale tu wygląda na to, że to wszystko. Chyba. Nie, jeszcze coś jest. Wróć do bunkra Omegi, zbadaj obszar pokazany na polaroidzie. Dowiedz się, co naprawdę stało z Rudigerem. Jeszcze jedna rzecz jakaś. Ale co ja mam tu zbadać? Czy to nie tutaj? A, zegarek Rudigera jeszcze jakiś. Zegarek wyglądający na drogi. Jego tarcza została rozbita wskutek silnego uderzenia. No dobra. Wygląda na to, że teraz już koniec. Marnie skończył, no. Dobra, no. Skończona opowieść ostatnia. O, jest suszona skóra. A potrzebowałem do naprawy sakwy. No dobra, mamy wszystko naprawione.
No to będzie wszystko. Także będziemy dalej lecieć nieszczęsnego nieszczęście i zdobyliśmy odznakę, także nie wiem, może zacznę intruza od nowa, bez tej klaustrofobii, bo nienawidzę tego. Dla mnie to jest naprawdę zbędna mechanika tej gry, która tylko przeszkadza. Ale zobaczymy jeszcze. Dobra, jak stąd wyjść teraz? Gdzie tu jest wyjście? Gdzie tu są toalety? Gdzieś tu było wyjście, chyba na lewo. Nie, jeszcze dalej. Tutaj jest wyjście, dobra. Wrócimy do chałupy i tam się pożegnamy. O kurczę. To nie wrócimy do chałupy. Mówiłem, że śnieżyca się robi. A gdzie ja mam swój śpiwór? Ale i jaja. Gdzieś zostawiłem śpiwór. Dobra, nieważne. Kończymy, także dzięki za, za wspólną serię. No jeszcze tam muszę pobadać ten, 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 tą lokację, bo żem tylko robił misje, które mi tam mówili, ale dużo zakamarków pozostawało, gdzie nie byłem, także na pewno jeszcze tam wrócę i zobaczymy, może będzie na odcinkach. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć.